W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Księgi Syracha. Bądź posłuszny bojaźni Pana i nie przystępuj do Niego z sercem dwoistym. Nie bądź obłudnikiem wobec ludzi i zwróć uwagę na swoje wargi. Nie wywyższaj siebie, abyś nie upadł i nie sprowadził hańby na swoją duszę. Panie Boże, dziękujemy Ci za tydzień, który właśnie mija, za to, że każdego dnia mogliśmy liczyć na Twoją czułą obecność, miłość i wszelkie łaski, którymi obdarzasz nas w swej dobroci. Jesteśmy wdzięczni za każdy dobrze przeżyty dzień, za naszych bliskich, za to, że możemy odpocząć w pięknym dniu, jakim jest niedziela. Dobry Ojcze, prosimy, wyciągnij nad nami swą dłoń i błogosław nam wszystkim w nowym tygodniu. Uchroń nas od przewrotności i hipokryzji. Nie pozwól, byśmy wyznawali Cię tylko wargami, a zapominali o dobrych uczynkach, wybaczeniu i wszystkim, czego nauczył nas Jezus Chrystus. Prosimy, dodaj nam w tych dniach jak najwięcej sił i mądrości, byśmy żyli ze wszystkimi w zgodzie i szacunku, bez gniewu, pychy i zazdrości. Błagamy, czuwaj nad nami, naszymi rodzinami i wszystkimi, których spotkamy w tym tygodniu. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!